Wojna się jeszcze nie skończyła, ty czekasz następnej.
Co mam czekać, aż Sowieci zrobią tutaj jeden wielki kołchoz?
Może tak źle nie będzie.
Tobie też zapachniała władza ludowa? Widzę, że się łamiesz, widzę.
Ty się łamiesz. Stój! Widzisz coś?
Kocioł. Kocioł. Wycofujemy się. Wycofujemy się!
Osłaniaj! Władek! Musieli o nas wiedzieć!
Szybciej!
Chodź, chodź, chodź.